Dane są wzory funkcji f i g. Wyznacz złożenia G F, F G oraz dziedziny tych złożeń. Mamy dwie funkcje. Funkcję f od x. Mamy dokonać złożenia G F. Nasze złożenie to g od f od x. Skoro f od x to jest x kwadrat, to to będzie po prostu g od czego? G od x kwadrat. Zatem teraz patrzę na funkcję g i w miejsce x wstawiam x kwadrat. Otrzymamy złożenie typu x kwadrat minus pięć. Zatem teraz popatrz na dziedzinę funkcji f. Jaka będzie dziedzina funkcji f? To zbiór liczb rzeczywistych. A jaka jest dziedzina funkcji g? To również zbiór liczb rzeczywistych. Zatem dziedzina funkcji po złożeniu G F to będzie zbiór liczb rzeczywistych. Teraz złożenie funkcji f z g. To będzie f od g od x. A nasze g od x to jest przecież x minus pięć. Zatem patrzę na wzór funkcji f i spróbuję za x dać x minus pięć. Zatem to będzie za x daję x minus pięć, no i mojego x podnoszę do kwadratu. Więc moje złożenie to x kwadrat minus dziesięć x dodać dwadzieścia pięć. Wykorzystuję wzór skróconego mnożenia. Teraz dziedzina złożenia. Zobacz znowu na dziedzinę funkcji f, dziedzinę funkcji g. To będzie zbiór liczb rzeczywistych. Dokonaj złożenia g z f od x. Zatem zobacz, to będzie g od f od x.
Skoro nasze f od x jest wyrażonym wzorem x plus jeden, x minus trzy, to będzie to g od, i zapiszmy, x plus jeden, x minus trzy. Teraz spójrz na wzór funkcji g. Mamy go tutaj i to jest x do trzeciej, a nasze x to będzie cały ten nawias w środku. Zatem to będzie nawias kwadratowy podniesiony do trzeciej, a za nasze x daje x plus jeden, x minus trzy. Mamy złożenie naszej funkcji. To mogę rozpisać jeszcze jako x, x plus jeden do sześcianu przemnożone przez x minus trzy do sześcianu. Jaka jest dziedzina funkcji f? To zbiór liczb rzeczywistych. Jaka jest dziedzina funkcji g? To również zbiór liczb rzeczywistych. Zatem dziedzina złożenia g z f to będzie zbiór liczb rzeczywistych. Teraz złożenie F G. G od x. Zatem to będzie f od czego? Od g od x. A jak wygląda nasze g od x? Przyjrzyj się, jak wygląda wzór. Zatem to będzie f od i nasze g od x to jest x do sześcianu. Popatrz teraz na wzór funkcji f i za x daj x do sześcianu. Otrzymamy złożenie tych funkcji. Zatem teraz nie pozostaje nic innego, jak jeszcze ustalić dziedzinę tego złożenia. Tu po drodze nic się nie działo. Złożenie f z g to będzie zbiór liczb rzeczywistych. Zapraszam do subskrybowania i wsparcia na Patronite.